Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy w terenie i odwiedzamy olejarnię Brzezinka. Zapewne oleje znacie, zajmujemy się ich dystrybucją, wierzymy w jakość, którą akurat tutaj jak najbardziej znajdziecie. Odnośnie tego budynku. Budynek pochodzi z początku XX wieku, no może tak w okolicach 20-30 roku, 1920-30 roku. Został tutaj przetransportowany z innego rejonu Polski. Tak właściciel się do niego przyzwyczaił, że nie zostawił domu w starym miejscu zamieszkania. Wewnątrz znajduje się manufaktura, ale manufaktura taka, która jest naprawdę bardzo oryginalna i bardzo Was zaskoczy to, jakie możliwości i jakie oleje są wewnątrz wykonywane. Nie ma oczywiście wielkiego przetwórstwa, nie ma olbrzymich linii produkcyjnych, oszukiwania. Tutaj macie 100% olej z produktów, które są zawsze przebadane i zawsze zweryfikowana jest jakość tego, co wychodzi w butelkach, między innymi do Was. Więc serdecznie Was zapraszam do środka. Zobaczycie, jak wyglądają dwa pomieszczenia główne, bo tylko tam są dwa główne pomieszczenia. <laughs> A mianowicie w jednym z nich jest tłocznia, która wytłacza z różnego rodzaju ziaren olej, a w drugim jest rozlewanie, etykietowanie i butelkowanie. Proste, wydaje się proste, ale żeby coś takiego zrobić, trzeba naprawdę poświęcić bardzo dużo czasu, no bo praca wykonywana jest najczęściej przez właścicieli. Ewentualnie jeśli mają więcej zamówień od zainteresowanych osób, no to wtedy ktoś jest dodatkowo zatrudniany. Zapraszam Was do środka, idziemy. Jesteśmy na progu, więc wejdźmy do środka. Moi drodzy, ja doznałem szoku, bo myślałem, że okej, olejarnia, mała manufakturka, która produkuje dobrej jakości olej, ale no nikt o nim nie wie. No nic bardziej mylnego. Po prostu wchodzę, patrzę tutaj na dyplomy, na certyfikaty potwierdzające naprawdę rewelacyjną jakość tego, co tutaj jest produkowane. Chodźcie do środka. Zobaczcie. Europa na widelcu, jeden rok. Dla oleju z czarnuszki, o którym robiłem film. Olej konopny, dyplomy ministra rolnictwa, dziedzictwo kulinarne, akurat dla Dolnego Śląska, z Dolnego Śląska, akurat taki też certyfikat mój ojciec dostał za Ćmagę Świętokrzyską. Tutaj dyplom od prezydenta za Zdobycie tytułu laureata krajowego w ogólnopolskim konkursie Agroliga, więc moi drodzy, idziemy dalej. Tutaj znajdują się prasy. Na tym, z tego co właściciel powiedział, głównie jest robiony olej rzepakowy, o którym oczywiście też rozwijemy trochę dziwnych historii, które niestety w mediach i w sieci <laughs> i wszędzie naokoło są produkowane, a są oczywiście jednym wielkim kłamstwem bez żadnych dowodów. Ale przejdźmy tutaj, zobaczcie. Świeżo przysłane ziarno. Większość ziarna nasion jest pochodzenia polskiego. Jak widzicie, przychodzi z Polski. Nie jest to kupowane za granicą po taniości, tak żeby tylko jak najwięcej się nachapać. Tutaj jakość jest bardzo istotna. <laughs> Jedynym jakby ziarnem, który jest z zagranicy, to jest czarnuszka, która pochodzi z Indii, bo akurat tam najlepszej jakości ten produkt, <laughs> zioło jest produkowane. Więc jak sami widzicie, niewielkie ilości. Produkcja nie jest robiona masowo, jest robiona tylko i wyłącznie po to, żeby było świeżo, żeby było szybko. Znaczy szybko w sensie takim, że wyprodukowany olej od razu wędruje jak najszybciej do odbiorcy. Nie ma dużych magazynów, generalnie zaraz zobaczycie, jakie są zapasy, są naprawdę minimalistyczne, tak żeby tylko móc wysłać do osób zamawiających odpowiednie ilości wyprodukowanych olejów. Moi drodzy, tutaj jest praska. Nie wiem, czy widzieliście, wygląda, że tak powiem, <laughs> stara szkoła. Nie jest to maszyna przemysłowa, jakaś taka olbrzymia, której byście się spodziewali w olbrzymiej fabryce. Tutaj wsypuje się ziarno, tutaj wylatuje nam olej, tutaj wytłoczyny lecą. Prosty sposób. Tutaj w tych dużych bańkach przechowywany jest olej przez jakiś krótki okres, aż opadną pewne elementy, które niestety wśród Polaków nie są zbyt mile widziane, co jest zaskakujące. Niektóre oleje specjalnie są w taki naturalny sposób grawitacyjny, nie są filtrowane, tylko raczej grawitacyjnie opadają te muły i wtedy olej jest wyciągany i pakowany do butelek. Co jest zaskakujące, jak już Wam powiedziałem, Polacy nie chcą kupować mętnych olejów. To jest dziwne, bo wszystkie właściwości, no wszystkie, bardzo duża część właściwości prozdrowotnych jest właśnie w tym mule. Więc może zmienicie, <laughs> moi drodzy, zdanie i będziecie jednak tego typu produkty bardziej poszukiwać, to wtedy takie będą dostępne. Dobrze, tutaj już mamy oleje, a tutaj lecą rurki Taka ciekawostka. Jedna jest typowo tylko i wyłącznie dla czarnuszki. Wiecie dlaczego? Bo olej z czarnuszki jest bardzo esencjonalny, ma bardzo wyrazisty smak i jakby na przykład po pierwszym wytłaczaniu nagle zmieniono ziarno na jakieś inne, no to wiadomo, że przynajmniej kilkanaście butelek miałoby posmak czarnuszkowy, mimo że na przykład olej byłby ze słonecznika lub jakiegoś innego ziarna. Więc tutaj płyną nasze oleje i idziemy do drugiego pomieszczenia. I jesteśmy w docelowym pomieszczeniu. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj to są jedyne zapasy, jakie właściciel olejarni posiada. To jest ich magazyn. Jeszcze z tej strony jest niewielka półka, która... nie wiem, ile tutaj jest tych sztuk, ale gdzieś może z 200 olejów. Zobaczcie. I to jest koniec. To jest koniec. Olej produkowany w tym miejscu jest produkowany i od razu wysyłany. Tu nie ma przestojów. Biorąc pod uwagę, że niektóre oleje muszą być zużyte lub powinny być zużyte, żeby miały jak najwięcej właściwości prozdrowotnych w okolicach 6 miesięcy, czasami dłużej. A co ciekawe, akurat właściciel olejarni wykonywał różnego rodzaju badania, które potwierdzały wysoką zawartość właściwości prozdrowotnych, na przykład w oleju, o ile dobrze pamiętam, co mówił, o oleju lnianym, rzeczywiście to, co trzeba, w nim się znajduje, czyli kwasów omega-3 jest dokładnie tyle, ile zadeklarowano, co świadczy o bardzo wysokiej jakości i tym, że przedsięwzięcie nakierowane jest na jakość, a nie na ilość. Dobrze, lecimy dalej po maszynach, które się tutaj znajdują. Jak widzicie, no nie ma tutaj dużo maszyn. Wydaje się, że produkcja jest nieskomplikowana. Tam mieliśmy prasę, tam mieliśmy beczki do chwilowego przechowywania oleju. Tutaj on jest z tych beczek przepuszczany i tutaj puszczany jest do butelek. Butelki są napełniane. Tutaj w zależności od typu, jakie butelki są wykorzystywane, to tutaj jest zamknięcie butelek. Jak już mamy uzupełnione, wkładamy na etykieciarkę i w zależności od tego, jaki olej był tłoczony, butelki już są prawie gotowe do wysyłki do Waszych domów. I zbliżamy się, moi drodzy, do końca naszej wycieczki. Krótkiej, ale uzmysławiającej, w jaki sposób powstają oleje w manufakturach. W miejscach, które robią coś z pasji, a nie tylko i wyłącznie z konieczności zarobku i z Biegł <laughs> za pieniędzmi. Teraz kilka ciekawostek odnośnie olejów. Między innymi odnośnie oleju rzepakowego, którego tak nie widzicie, tak uważacie, że to tylko i wyłącznie chemia tam jest, bo oczywiście wszyscy pryskają ten wspaniały polski rzepak różnymi substancjami zawierającymi glifosat. Wiadomo, niektórzy pewnie tak robią, ale moi drodzy, taka informacja, jeśli nawet, nie mówię, ten nie był, ten rzepak, który jest sprowadzany tutaj do olejarni, jest sprawdzany pod tym względem, bo to bardzo łatwo jest rozróżnić. A trik rozróżniający jest taki, że bardzo często bywa, że uprawy rzepaku, które są nierównomiernie dojrzałe, właśnie są psikane chemią po to, aby szybciej roślina wyschła i można było zebrać nasiono. Ale te nasiona bardzo łatwo jest rozróżnić. Mają inny kolor. Więc jeśli przychodzi tutaj jakaś dostawa, która choćby, jak się na nią popatrzy, wizualnie sprawia wrażenie, że ziarno jest nieregularne, wygląda w różny sposób, nie jest jednorodne, ma różne kolory, to oznacza, że coś jest nie tak. Ale, moi drodzy, nawet jeśli by się zdarzyło, że kupujecie gdzieś olej i uważacie, że tam może glifosat występować, to już Wam mówię, że on owszem mógłby być, ale w wytłoczynach, nie w oleju. W oleju glifosatu nie ma. Właściciel mi nawet <laughs> powiedział olejarni, że jeśli ktoś mu udowodni, że jest glifosat w oleju, który produkuje, to zwróci koszty <laughs> zakupu i tyle. Więc nawet naukowcy nie chcą badać oleju pod względem zawartości glifosatu, gdyż uważają, że to jest bez sensu, bo wykaże 0,00000 i ma może jakaś enta wartość, która jest błędem po prostu pomiaru i tyle. Nic więcej tam nie będzie. Więc pod tym względem oleje są bezpieczne, moi drodzy. To jest wszystko w wytłoczynach. Po prostu glifosat nie rozpuszcza się w oleju, więc nie ma możliwości, żeby w nim był. Prosta sprawa. <laughs> Moi drodzy, odnośnie oleju lnianego, który jest tutaj wykonywany. Były wykonywane badania weryfikujące stabilność biochemiczną tego oleju i okazało się, że po terminie przydatności zachowuje swoje właściwości prozdrowotne Nadal. Więc musi to oznaczać tylko jedno. <laughs> Musi oznaczać to, że jest produkowane we właściwy sposób. Tutaj oleje są produkowane na zimno, one nie są rafinowane, są wytłaczane, prasowane, tak jak widzieliście, w temperaturze no, takiej naturalnej, jaka jest w powietrzu. Więc możecie być pewni, że przynajmniej wychodzące stąd gwarantują wysoką jakość. I nie traktujcie tego jako reklamę, bo równie dobrze mógłbym pojechać do jakiejś innej manufaktury, ale tutaj sam spożywam te oleje, więc dlaczego mam nie powiedzieć kilka miłych słów i wpłynąć na to, że ludzie rzeczywiście będą zwracać uwagę na to, jakie oleje kupują. Bo wiadomo, że z olejami różnie bywa. Nieuczciwi producenci kupują nasiona i ziarno nie wiadomo skąd, nie wiadomo kto je produkował, w jaki sposób było zbierane, w jaki sposób było traktowane podczas zbiorów. Czasami też niektórzy mieszają oleje z różnymi innymi <laughs> substancjami, tak żeby uzyskać po prostu większy wolumen. Tutaj tego nie ma. Więc moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszej wycieczce. Zobaczyliście, jak wygląda manufaktura olejowa. Myślę, że bardzo ciekawa. Jeśli <laughs> nawet chcielibyście w przyszłości otworzyć podobny biznes, to myślę, że to jest gra warta świeczki, jeśli rzeczywiście podchodzicie do tego z pasją. Bo to jest bardzo istotne. Bez pasji nie ma jakości. To tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego Wam życzę i do zobaczenia następnym razem.